Kubuś Puchatek, rozdział piąty, w którym prosiaczek spotyka słonia. Pewnego dnia, gdy Krzyś z Puchatkiem i Prosiaczkiem gawędzili sobie pospołu, Krzyś, kończąc kawałek chleba z masłem, który właśnie zajadał, powiedział z całym spokojem. Widziałem dziś słonia, prosiaczku. A co on robił? Wygrzewał się na słońcu, odpowiedział Krzyś, ale zdaje się, że on mnie nie widział. I ja też widziałem słonia, rzekł prosiaczek. Tylko nie wiem, czy to był słoń. I ja też widziałem, powiedział Puchatek, medytując, jak też może wyglądać słoń. Nieczęsto spotyka się słonie, rzekł Krzyś tonem dorosłego człowieka. W każdym razie nie teraz, wtrącił prosiaczek. Nie o tej porze roku, dodał Puchatek, po czym cała trójka zaczęła mówić o czym innym. I tak rozmawiali, aż prosiaczek z Puchatkiem poszli sobie do domu. Z początku, gdy maszerowali ścieżką biegnącą brzegiem stumilowego lasu, niewiele mówili do siebie. Ale gdy doszli do strumyka i pomogli sobie wzajemnie przejść po spadzistych kamieniach i znowu dreptali przez wrzosowisko, zaczęli przyjacielską pogawędkę o tym i o owym. Jeśli wiesz, o co mi chodzi, Puchatku, zaczął prosiaczek. A Puchatek na to: o to samo, co i mnie, prosiaczku. Ale z drugiej strony, Puchatku, musimy pamiętać o tym, powiedział prosiaczek. Słuszna racja, prosiaczku, nie pomyślałem o tym. I gdy doszli do sześciu sosen, Puchatek rozejrzał się dookoła, czy nikt nie słucha, i rzekł uroczystym tonem. Prosiaczku, coś sobie postanowiłem. Co postanowiłeś, Puchatku? Postanowiłem złapać słonia. To mówiąc, kiwnął stanowczo parę razy łebkiem i czekał, aż prosiaczek zawoła. Co takiego? Puchatku, ależ ty nie dasz rady! Lub coś w tym rodzaju dla dodania mu odwagi, ale prosiaczek nie odezwał się. A, dla, a to dlatego, że żałował, że to nie on pierwszy wpadł na ten pomysł. Zrobię to, powiedział Puchatek po dłuższej chwili. I musi to być bardzo pomysłowa pułapka, więc i ty będziesz mi musiał w tym dopomóc, prosiaczku. Puchatku, zawołał prosiaczek z zapałem, zobaczysz, jak ja ci dopomogę. I zaraz dodał, a jak się do tego weźmiemy? A Puchatek odpowiedział, o to właśnie chodzi. Jak? Po czym siedli obydwaj i zaczęli rozmyślać. Pierwszą myślą Puchatka było wykopać strasznie głęboki dół. I wtedy słoń, idąc tamtędy, wpadnie do tego dołu i wtedy... Dlaczego? Zapytał prosiaczek. Co dlaczego? Powiedział Puchatek. Dlaczego miałby tam wpaść? Puchatek podrapał się w nos łapką i wytłumaczył prosiaczkowi, że słoń może sobie spacerować, nucąc piosenkę i patrząc w niebo, zastanawiać się, czy nie będzie deszczu i w ten sposób nie zobaczy strasznie głębokiego dołu, aż do chwili, kiedy już wpadnie do połowy i będzie już za późno.
Prosiaczek powiedział, że to jest bardzo dobry podstęp, tylko przypuśćmy, że deszcz już padał przedtem. Puchatek znów poskrobał się w nos i powiedział zafrasowany, że on o tym nie pomyślał. Ale po chwili rozpogodził się i powiedział, że gdyby deszcz już padał wcześniej, słoń mógłby patrzeć w niebo i zastanawiać się, czy się nie wypagadza. I w ten sposób nie zauważy strasznie głębokiego dołu, dopiero gdy wpadnie do, do połowy i wtedy będzie już za późno. Prosiaczek powiedział, że kiedy ten punkt został już wyjaśniony, ma on wrażenie, że będzie to naprawdę bardzo pomysłowa pułapka. Puchatek był bardzo dumny, gdy to usłyszał i czuł się tak, jakby słonia już złapał, ale była jeszcze pewna rzecz, o której należało pomyśleć, a mianowicie, gdzie się wykopuje strasznie głęboki dół? Prosiaczek powiedział, że najlepsze miejsce byłoby tam, gdzie będzie stał słoń, akurat przed samym wpadnięciem, tylko o krok dalej. A co się stanie, kiedy on nas zobaczy, jak będziemy kopać? Zapytał Puchatek. Przecież on będzie patrzył w niebo. Ale może się domyślić, rzekł Puchatek, jeśli spojrzy w dół. Pomyślał przez dłuższą chwilę i powiedział zasmucony. To nie takie łatwe, jak mi się zdawało. Przypuszczam, że to dlatego, że tak trudno złapać słonia. Tak, to chyba dlatego, powiedział prosiaczek. Po czym westchnęli obydwaj i wstali. Gdy wydobyli z siebie kłujące igły jałowca, znów usiedli, a Puchatek przez cały czas mówił do siebie. Ach, gdybym mógł coś mądrego wymyślić. Bo zdawało mu się, że bardzo mądry rozum na pewno by coś wynalazł, żeby złapać słonia. Dajmy na to, powiedział do prosiaczka, że ty byś chciał mnie złapać. Co byś zrobił? Tak bym zrobił. Zmajstrowałbym pułapkę i do tej pułapki wsadziłbym garnek miodu, a ty zwąchałbyś go i wlazłbyś do środka i... Wlazłbym do środka, przerwał Puchatek podniecony, ale bardzo ostrożnie i najpierw wylizałbym brzegi dookoła, udając, że tam nic więcej nie ma. Uważasz? Potem bym sobie poszedł i pomyślał o tym troszkę i znowu bym wrócił i zacząłbym wylizywać ze środka, a potem... To już mniejsza o to. Słowem, już byś tam był, a ja bym cię złapał. Teraz najważniejsza rzecz, o której trzeba pomyśleć, to to, co lubią słonie. Zdaje się, że żołędzie, prawda? Nazbieramy ich dużo, dużo. Puchatku, mówię do ciebie, zbudź się! Puchatek, który zapadł w rozkoszny sen, zbudził się nagle i powiedział, że miód jest o wiele lepszą przynętą niż żołędzie. Prosiaczek był innego zdania i już właśnie mieli posprzeczać się o to, gdy prosiaczek uprzytomnił sobie, że jeśli dadzą do pułapki żołędzie, to on, prosiaczek, będzie musiał się o nie wystarać, a jeśli miód, to wtedy Puchatek będzie musiał dać miodu ze swoich zapasów. Wobec tego powiedział: no dobrze więc, niech będzie miód. A Puchatek, który akurat to samo pomyślał, co prosiaczek, powiedział: świetnie, więc niech będą żołędzie. Więc miód, rzekł do siebie prosiaczek z głębokim namysłem i miną, jakby to już było zupełnie postanowione. Ja będę kopał dół, a ty pójdziesz po miód. Doskonale, zgodził się Puchatek i poszedł.
Gdy tylko przydreptał do domu, poszedł do spiżarni, wlazł na krzesło i zdjął z górnej półki duży garnek miodu. Na garnku było napisane miód, lecz Puchatek jedynie dla upewnienia się zdjął z wierzchu papierek, którym garnek był obwiązany, i zajrzał do środka. Rzeczywiście, wyglądało to jak miód. Nigdy nic nie wiadomo, powiedział Puchatek. Pamiętam, że mój wujcio mówił kiedyś, że widział ser zupełnie do te- tego samego koloru. Więc wsadził język do środka i liznął porządnie. Tak, powiedział, to miód. To rzecz zupełnie pewna. I to miód, powiedziałbym, aż do samego dna. Chyba, oczywiście, dodał, że kto wsadził ser do środka po prostu przez figle. Więc może zrobiłbym lepiej, gdybym zajrzał trochę głębiej, tylko tak na wszelki wypadek, na wypadek, gdyby słonie nie lubiły sera, tak jak na przykład ja. Ach, westchnął Puchatek z rozkoszą. Miałem rację, to jest miód aż do samego dna. Gdy Puchatek nie miał już żadnych wątpliwości, wziął garnek z sobą i poszedł do prosiaczka, a prosiaczek spojrzał w górę z samego spodu strasznie głębokiego dołu i zapytał: Masz? A Puchatek odpowiedział: Tak, ale garnek niezupełnie jest pełen. I rzucił go w dół prosiaczkowi, a prosiaczek rzekł: Masz rację. Czy to wszystko, co ci zostało? A Puchatek odpowiedział: Wszystko, ponieważ tak było naprawdę. Więc prosiaczek postawił garnek na dnie dołu, wylazł na górę i obydwaj razem z Puchatkiem poszli do domu. No, dobranoc, Puchatku, rzekł prosiaczek, gdy doszli do mieszkania misia. Więc spotykamy się jutro o szóstej rano przy sześciu sosnach i sprawdzimy, ile słoni jest w naszej pułapce. Punkt szósta, prosiaczku. Czy masz w domu sznurek? Nie, a po co ci sznurek? Żeby je związać i przyprowadzić z sobą do domu. O, to zbyteczne. Sądzę, że słonie idą, kiedy na nich gwizdać. Są takie, co idą, a są takie, co nie idą. Ze słoniami nigdy nic nie wiadomo. No, dobranoc. Dobranoc. I gdy prosiaczek pomaszerował do domu, Kubuś Puchatek układał się do snu. W parę godzin później, gdy noc zbierała się do odejścia, Puchatek obudził się nagle z uczuciem dziwnego przygnębienia. To uczucie dziwnego przygnębienia miewał już nieraz i wiedział, co ono oznacza. Był głodny. Więc poszedł do spiżarni, wgramolił się na krzesełko, sięgnął na górną półkę, ale nic nie znalazł. To zabawne, pomyślał. Wiem, że miałem tu garnek miodu. Pełen garnek, pełen miodu aż po brzegi, a na nim było napisane miód, żebym wiedział, że to jest miód. To naprawdę bardzo dziwne. Po czym zaczął spacerować tam i z powrotem, rozmyślając, gdzie też podział się garnek z miodem i mrucząc do siebie małą mruczankę. To po prostu niebywałe, pełen garnek miodu miałem, a na garnku, tak jak drut, napisane było miód. Garnek śliczny był, nowiutki, kolorowe miał obwódki, więc ogromnie to mnie smuci, że mój garnek się zarzucił.
Przemruczał to sobie pod nosem parę razy, nucąc przy tym, gdy nagle przypomniał sobie, że wsadził garnek do strasznie głębokiego dołu, żeby złapać słonia. Masz ci los, rzekł Puchatek. Wszystko to przez ten nadmiar uprzejmości dla panów słoni. I wrócił do łóżka. Ale nie mógł zasnąć. Im bardziej się o to starał, tym bardziej nie mógł. Próbował liczyć owce, co czasem bardzo pomaga na uśnięcie, a gdy to nie pomogło, spróbował liczyć słonie. Ale to było jeszcze gorsze, bo każdy słoń, którego porachował, rzucał się od razu na garnek miodu i zjadał go. Przez kilka chwil leżał biedaczek spokojnie, ale gdy pięćset osiemdziesiąty siódmy słoń oblizywał się, mówiąc do siebie: dobry miodek, już dawno takiego nie jadłem. Puchatek nie mógł już wytrzymać, zerwał się z łóżka, wybiegł z domu i popędził prosto do sześciu sosen. Słońce leżało jeszcze w łóżeczku, lecz nad stumilowym lasem na niebie było światło, które wskazywało na to, że ono wkrótce rozkopie pościel i zacznie wstawać. Sosny w półświetle wyglądały smutno i samotnie. Strasznie głęboki dół zdawał się głębszy niż był naprawdę, a garnek z miodem na jego dnie wyglądał dziwnie tajemniczo. Lecz gdy Puchatek podszedł bliżej, jego własny nos powiedział mu, że jest tam naprawdę miód, a jego własny język wysunął się na wierzch i zaczął mu lizać pyszczek gotowy do łasowania. Masz ci los, rzekł Puchatek, gdy wsadził nos do garnka. Jaki słoń tu się ruszył. Potem pomyślał przez chwilę i powiedział: ach nie, to przecież ja sam, zapomniałem. I tak było naprawdę. Puchatek wyjadał prawie cały miód, tylko na spodzie garnka zostało trochę, więc wsadził łepek do środka i zaczął wylizywać resztę. Tymczasem obudził się i prosiaczek. Gdy tylko otworzył oczy, powiedział sam do siebie: och! Potem krzyknął odważnie: tak! A potem jeszcze odważniej: właśnie tak! Ale widocznie nie czuł w sobie wiele odwagi, bo po głowie chodziły mu tylko jeden wyraz: słonie. Jak też wygląda słoń? Czy jest dziki i groźny? Czy przychodzi, kiedy na niego gwiznąć? I jak przychodzi? Czy na ogół lubi prosiaczki? A jeśli lubi, to czy nie robi mu różnicy, jaki to jest rodzaj prosiaczka? Teraz przypuśćmy, że jest on groźny dla prosiaczków. To czy jest mu obojętne, że jeden prosiaczek miał dziadka, który nazywał się Wstęp Bronisław? Nikt mu nie odpowiedział na żadne z tych pytań, a już za godzinę miał ujrzeć pierwszego słonia w swoim życiu. Oczywiście miał z nim pójść Puchatek, bo to zawsze raźniej pójść we dwóch, ale przypuśćmy, że słonie są bardzo groźne dla prosiaczków i dla misiów. Co wtedy? Czy nie byłoby lepiej udać, że ma ból głowy i że w żaden sposób nie może dziś pójść do sześciu sosen? Ale dajmy na to, że będzie piękna pogoda i żaden słoń nie złapie się w pułapkę. Wtedy on, prosiaczek, musiałby sterczeć całe rano w łóżku, niepotrzebnie tracąc czas. Co tu robić?
Nagle przyszła prosiaczkowi mądra myśl do głowy. Najspokojniej w świecie pójdzie sobie do sześciu sosen, zajrzy ostrożnie do pułapki i zobaczy, czy słoń się złapał. Jeśli się złapał, wtedy cichutko wróci do łóżka, a jeśli nie, to nie wróci. I poszedł. Najpierw pomyślał, że w pułapce nie będzie słonia, a później pomyślał, że będzie i gdy podszedł całkiem blisko, był pewien, że będzie, bo usłyszał jego słoniowe pomruki zupełnie wyraźnie. Ojej, ojej, rzekł prosiaczek do siebie i już chciał uciec, ale że był tu, był już tuż, tuż obok pułapki, pomyślał sobie, że musi koniecznie zobaczyć, jak wygląda słoń. Więc na paluszkach podszedł do pułapki i zajrzał do środka. A Kubuś Puchatek przez cały czas próbował wyjąć głowę z garnka. Im bardziej nią obracał, tym bardziej wypychał ją do środka. Masz ci los, jęczał Puchatek z głębi garnka. Pomocy, ojej! Próbował uderzać garnkiem o rozmaite przedmioty, a ponieważ nie widział, o co uderza, nic mu to nie pomagało. Próbował jeszcze wygramolić się z pułapki, a że nic przed sobą nie widział, tylko garnek, a i do tego niewiele, był zupełnie bezradny. Wreszcie podniósł z górę, w górę łepek razem z garnkiem i wydał z siebie rozdzierający jęk smutku i rozpaczy. A stało się to właśnie w chwili, gdy nadszedł na paluszkach prosiaczek. Pomocy, pomocy! Krzyczał prosiaczek. Słoń, straszliwy słoń! I zaczął uciekać ile sił w nogach, wciąż krzyco, krzycząc na całe gardło. Pomocy, pomocy! Słoniowy strach, słoniocy, słoniocy, strachowy pom, pomocy, strach słonicy! I bez zatrzymania, wrzeszcząc w niebogłosy, przybiegł do Krzysia. Co się stało, prosiaczku? Zapytał Krzyś, który właśnie wstawał z łóżka. Sło, sło! Bełkotał prosiaczek, tak zdyszany, że ledwo mógł mówić. Słoń, słoń! Gdzie? O tam! Powiedział prosiaczek, wskazując łapką. A jak on wygląda? Jak, jak? Ma największy łeb, jaki kiedy w życiu widziałem, Krzysiu. Wielki, olbrzymi, jak nie wiem co. Ogromny, duży, jak olbrzymie, nie wiem co, jak garnek. No dobrze, powiedział Krzyś, wkładając buty. Pójdę i zobaczę, jak on wygląda. Chodź ze mną. Prosiaczek nie bał się wcale, gdy miał pójść z Krzysiem, więc poszedł. Czy ty nic nie słyszysz? Spytał prosiaczek z niepokojem, gdy zbliżali się do pułapki. Coś słyszę, odparł Krzyś. To Puchatek uderzył łebkiem o twardy korzeń drzewa. Tutaj, szepnął prosiaczek. Czy to nie straszne? I mocno ścisnął rękę Krzysia. Nagle Krzyś wybuchnął śmiechem i śmiał się, i śmiał się, i śmiał się. I nagle trach. Łeb słonia huknął o korzeń, garnek rozsypał się i spod rozbitego garnka wyjrzał na świat Boży łepek Kubusia Puchatka. I wtedy to prosiaczek dowiedział się, jakim był głupiutkim prosiaczkiem i tak mu strasznie było wstyd, że popędził prosto do domu i położył się do łóżka z bólem głowy. A Krzyś z Kubusiem Puchatkiem poszli do domu na śniadanie. Ach ty, misiu, misiu, okropnie cię lubię, powiedział Krzyś. I ja cię też, powiedział Puchatek.